O, to może być spoko w sumie. Ciekawy jestem w sumie tego. Sabotażysta z mojej perspektywy. Z jakiejś sceny dodał nowe swoje? A to trwa 19 minut tylko. Zamiast 19. Ej, no to spoko, możemy to w sumie zobaczyć. No dobra, możemy to obejrzeć. Dobra.
Kurwa, odpierdol się od mnie.
Spierdalaj, dziwaku. Let's see, zobaczmy, jak to wyglądało w takim razie.
Witam, witam. Jeżeli wiecie,
Po tym już horror chyba sobie zagramy, co?
To wystąpiłem w Sabotażyście. Wow. Niesamowite! Chcecie 100 euro? Rezi dał mi moje dodatkowe sceny, które zmontował Michał, więc zapraszam do oglądania. Proszę Państwa, patrzcie, mam koszulkę od Pateca. Dziękuję, Patec, bardzo cię kocham.
Dzięki, stary, za to. Dzień pierwszy.
Proszę Państwa, siemano, mam na imię Krzysztof, a nie, może będę mówił prawdę jakąkolwiek. Mam na imię Łatwo, tak mi mama dała na imię. Zajmuję się wszystkim, kiedyś kradłem samochody.
Pamiętajcie, przypominam wam, bo jestem waszym kompanem i wspaniałym przyjacielem, który dba o wasze bezpieczeństwo, żeby nikt się nie przeziębił.
Biedny
Masz termiczne coś?
Mam.
Jechaliście swoim busem, już jakieś podejrzenia są?
Mi się wydaje, że tutaj nie ma żadnego sabotażysty. Teraz to stary.
Ja wiem już, kto jest sabotażystą od pierwszej minuty. Pewnie każdy, kto jest na studiach mowy ciała, też wie już, kto jest sabotażystą.
A jak jeszcze nie wiecie, to napiszę komentarz i możecie szukać w komentarzach.
Ja wam mogę gotować.
Piotrek, to dla ciebie, przywiozłem ci z Krakowa.
O, takie zagrywki. Ale to widać, że to źle z oczu patrzy. To są dobre czyny, ale złe oczy. Dzisiaj zagramy kalambury i zobaczymy, kto powie bzdury. Lil Łatwo zapowiedział słowa i narodzę tą grę od nowa. I to jest nowa szkoła. Nie żaden old school.
Za dużo z Quebo przebywał.
No i chuj, nic nie mówię. Tak.
Nadajesz się na sabotażystę ogólnie.
Tak? Ale ja bym mógł być dobrym sabotażystą, szczerze?
I tak bym ci nie eliminował jeszcze.
Szczerze, bo ja jestem tak? Nie myłem się od 3 dni, ale szczerze, szczerze mam w tym szacun.
Naprawdę? Nie byłeś się czy tak?
Jest. Ale no nie miałem czasu, nie miałem.
Pierdolę, on się na serio kurwa nie mył? To jest niesamowite, kurwa.
Powiem szczerze, że miałem taki moment, że to poczułem, ale nie chciałem być taki, wiesz, fałszywie oskarżać i tak delikatnie podnosiłem głos i tak mówię, no nie no, k***a, na bank nie ja. O nie! Jak zdjąłeś bluzę!
Dlatego przyszedłem tu, żeby wygrać największą pulę pieniędzy w Polsce. I wiecie, co zrobię z nimi?
Jezu, wiecie co, jak teraz na to patrzę, tak, w kurtce siedzi, pewnie taki zaklejony, kurwa, schabowym jebie spod pachy, jeszcze czapkę ma, kurwa, żeby jeszcze bardziej się, kurwa, spocić. Ja pierdolę, stary, ale on musiał od niego kurwić, kurwa.
Jeżeli wygram sabotażystę,
To mój super montażysta Michał dostanie premię.
to stawiam wszystko na kupon. Bo ja byłem w kadrze narodowej w strzelectwie. Nie, serio, serio. Nie no przecież. Nie, bo wy się ze mnie śmiejecie, ja mówię naprawdę, no.
A skoro nie wiemy, kim jesteś, to jesteś sabotażystą?
O, zapytajmy tego ciastka. Drodzy widzowie, obiecuję wam, że ja nie będę lamusikiem, który ucieka. Tylko ja tam będę tańczył.
Unikał.
Kurwa, go zapierdala!
Bawił się dobrze. I przyjmę dla was nawet 20 kul, jak będzie trzeba. Proszę państwa, nieważne jak się zaczyna,
Co za kondom.
ważne, że trzeba dostosować się do sytuacji. Czy wyglądam jak idiota?
Co się patrzysz, parwodenta?
Jaki podawałeś rozmiar głowy?
L. Mam rozmiar głowy L, bo mam wielki mózg. Large mózg. Zabieram tego paintballa i rozstrzelam wszystkich. I nie mam w tym żadnych skrupułów i się nie boję też.
Jak się czujesz z tym, że byłeś najgłośniejszą kaczką?
Szczerze, z tego się cieszę. I nie żałuję żadnych obraz osób, które tam stały, bo to były Oczywiście to są tylko żarty, tak? Ja nie.
Czemu mi tego do odcinka nie dali, kurwa?
Nie chcę tracić
Jezu, to przecież jak ja bym brał udział, kurwa, w sabotażyście, stary, to by mnie tam w ogóle w tych odcinkach nie było, nie? Bo by mi wycięli wszystko, co gadam, stary.
Tak, nie zarabiam. Cześć, zrizuję ich.
To nie ma sensu, żebym ja brał udział, stary, w takich odcinkach, bo ja bym, kurwa, stary, musiał sam to później zmontować.
Tylko nie
Znaczy, Kamilek by musiał zmontować później. Bo by mnie w ogóle w tych odcinkach nie było, nie? Bo ja chłopiec co chwilę mówił, kurwa, kurwa, jebać te kurwy, stary.
Wytnijcie, jak mówię, że ich zrizuję. Nie, czekaj, jak się rizuje? Nie, czekaj, bo to jest intymny moment z kamerą. Gramy z nimi jak z pionkami. To są dzieci we mgle, człowieku, posłuchaj mnie. Ej, chciałem tylko powiedzieć, że biegałem po polu paintballowym, że dostałem z 20 kulami dla 7 liter, a oni potem za stówkę wypieprzali. Mój ból był warty 100 zł.
Mniej, bo my dostawaliśmy siano za słowo, a nie za jego długość.
Rezi nienawidzi ludzi.
No.
Rezi nie jest człowiekiem.
Dobra,
Nie mówcie tego, bo nie jestem pionkiem Andrzeja Dudy. Rezi nie ma szans, że wziął kogoś takiego, który za dużo gada, zbyt się takie...
Gnośnego, Dającego.
Tak, bo to jest bez sensu.
Jaki chuj.
Dlatego my nie jesteśmy, my po prostu
Tak, bo taka osoba i tak wypierdoli. Nie ma szans, że ona dotrwa do końca.
My byśmy wypaprali pewnie drugiego dnia, albo byśmy zwracali wszystkie oczy na siebie, byśmy się zagadali,
Przecież ja się zaraz najlepiej wygadałbym.
Tak, zły mordeciu.
Ale wiesz, o co chodzi, że jeżeli zaczniemy rzucać na AJ'a, to ludzie uznają nas.
Ale nie, dziś jest bractwo, braterstwo.
Mocny, nie? Mocny kłamca, kurwa.
Trzy osoby, to też rano mówiłem, AJ, Julia Żugaj i Jeleniewska.
Jeleniewska. Tak, totalnie, to jest nasze wspólne zdanie.
Te dwójka Takie póki co. Glencu też troszeczkę jest podejrzane, ale lekko, lekko. Jak ja bym wybierał sabotażystę, no to ja nie wziąłbym osoby, która od na syf. Wyprzedziliśmy wszystkich o kilka dni w ogóle. Oni się to z trzeciego dnia zorientują. My tutaj, nasze mózgi już zadziałały.
Sorry za spoiler, bo już pewnie poznaliście sabotażystów, nie? Pierwszy odcinek.
Od razu to się do AJ'a.
Nie, bo można pójść w dwie strony, albo w taką logikę na zasadzie takie śliskie miglanty, czyli w nas wybrać, albo właśnie w takich mega ogarniętych, normalnych ludzi.
Dla niego się najbardziej opłaca, żeby dotrwał sabotażysta do końca, wiesz, o co chodzi. Bo obserwujmy go. Obserwujmy go mocno, na przykład jutro, bo on...
Jak my go dzisiaj go nagrajmy.
Co?
<laughs> Co?
Ale nie. Widzowie to widzą i my
Ale będzie zajebiste, jak za 3 minuty odpadniemy, że
Ja pierdolę.
O kurwa, ale chujowo.
Twoje prawo, kroczek taki.
O tak?
Jeszcze nawet trochę. Super.
Wszyscy tutaj nie grają w grę, człowieku, oni wszyscy... Ja ich... Bo mnie... Może ktoś mnie usłyszeć tu?
Teraz się nie słyszę, możesz mówić co chcesz.
Posłuchaj mnie, ja ich tak w chuj robię, oni nie wiedzą, co się dzieje, człowieku. Ja im mówię, o, przysięgam ci, że mi tak ufają, to jest jakiś koniec, człowieku. Ale ja w ogóle tak się czuję z nimi, gadam z nimi, jakieś ja im wkręty już rzucam, że kogoś podejrzewam, ale ja się wczułem w ogóle w rolę detektywa, więc ja tu lecę w ogóle na dwa fronty, w ogóle zmieniam swoje osobowości. Stary, ja szczerze, ja bym mógł tu do końca życia żyć. To jest akurat real talk, mi więcej nie trzeba do życia.
O czym on pierdoli, kurwa?
Ludzie, dobry klimat, pozytywna energia, ja tak mogę żyć. Nie, no jest dobrze. Ja też destrukcję zaczynam czuć w sobie. Czuję, że musicie uważać na mnie, bo ja mogę coś rozwalić. A te domki są ubezpieczone? Wszystko jest
Taki żul jebany. Jaki on ma... Ja dopiero teraz zauważyłem, jakie on ma zakrwawione lewe oko, kurwa. Jakie ma czerwone, kurwa, oko lewe, stary. Dopiero teraz to zauważyłem. On chyba tam nie tylko... No prawe, no bo to jest chyba... Chociaż nie wiem, nieważne. Z mojej lewej strony. Prawe, no prawe. Ale chyba, że jest odwrócona... A, nieważne.
dla ludzi oczywiście z umiarem i z kontrolą.
Ćpun.
Można pić do rana na sabotażyście, ale trzeba rano wstać i zmontować filmik. Nie, dobra, jest źle, jest źle, stary, jest źle, nie możemy tak.
Ja mam koordynację, stary, kurwa, żaby.
Są. Tego chcieliście, tak? Żebym był idiotą. Wiesz? Ja bym się zmieścił na luzie.
No dawaj, próbujemy.
Nie, bo mnie zamkniesz, stary.
Nie, nie zamknę cię.
Nie, zamkniesz mnie, stary, będę lamusem jak w szkole jakimś.
Nie, nie zamknę. Nie, nie, nie zamknę.
Nie, będzie się walić w szafkę, nie, ja nie jestem lamusem.
Nie, nie zamknę, nie zamknę. Nie zmieścisz się.
No zmieścił się na stówę.
Nie, no nie ma szans.
No zmieścił się na stówę. Szczerze, było śmiesznie do czasu, teraz pora na powagę.
Co myślisz o tym, że Kinder wczoraj miał k***a dwie literki, a ci miał jeden balon? Gość jest tak samo wysoki jak my.
A to... Ja rzuciłem do Kindera o te literki, że miał tylko dwie litery wczoraj, co nie? I on powiedział, że biegał za mną.
No nie było go obok nas.
Ni chuja nie biegał za mną.
Bo ja byłem ja, Wojtek i Łatwo.
A czy on wam zdradził, jaką ma liczbę na kluczu? Bo ja wiem, jaką on ma.
Nie, nie zdradził.
Nie, nie powiedział.
Wyjebane w ten program. Wyjebane w to wszystko. Rozwalam go od środka, ty. Nienawidzę ich wszystkich. I odbiję taki syf w nocy. Nasikam na wszystkich ich.
Jeszcze raz pozdrawiam w dupie pizdę i podpisuję zaczyna się z typem z buja nie pozdrawiam.
Człowieku. Jutro są przygotowania do wyciskania i jutro gwarantuję, że wyciskam 100 kilo, a jak nie wycisnę stówy, to nie piję do końca wyjazdu. No dobra, przesadziłem, ale wycisnę stówę.
Nie wierzę w to.
Będzie edit z tego i wtedy...
Kto więcej zje szyszek, wygrywa.
Ile byś szyszek opierdolił, jakbyś musiał?
Ja bym powiem 15.
No jak, więcej.
Stary, czemu oni tych odcinków, czemu oni tych kurwa rozmów nie dali do oficjalnego odcinka, stary, nie?
Ale jakie takie?
Byłoby jeszcze bardziej goofy, kurwa.
Duże czy małe? Takie olchy, jak tutaj?
No nie, no dowolne.
To jest olcha, takie małe szyszki, zobacz.
A to żółte?
Zakwaszają wodę.
No i tak, nie możemy, za dużo cenzurowania.
Patrzcie. 15 zł i zjem to.
Dobra.
Tak?
No.
Nie, żartuję. Nie, bo teraz nie, no żartowałem, to był pod kamerę żart, no.
150.
Weź 150.
Ściągnij.
<laughs>
Nie, nie jest
To jest pianka.
O gorąca prośba, żeby nie robić sobie z nimi zdjęć, dobra?
Kurczę, no nie wiem. Ja nigdy w życiu nie odmówiłem zdjęcia, więc ja
<laughs> Nie róbcie ze z nimi zdjęć, no photos!
tak średnio. Nie mogę już.
Zobacz panel ze szczurkami.
Ale nie no, a ty kiedyś odmówiłeś zdjęcia?
Nigdy.
Ja też nigdy. Można powiedzieć, że emocje sięgnęły zenitu w tym momencie, proszę państwa.
Ja odmówiłem. I jeszcze pobiłem tego widza. Za to, że mi kurwa zawraca dupę.
Ja się boję, że jakieś takie wyzwalają się ze mnie instynkty. Wiadomo,
No, lepiej tu je poddymać teraz.
A innego przejechałem.
Tu latają drony, tu są helikoptery.
Prawda? Rel.
Okej, afera rzymska.
Koniec.
Afera piątkowa też jest.
No nie ma pojęcia, no.
Dobra, wolałam się upewnić.
Jasne, jasne. Proszę państwa, nowe informacje, nowe intrygi. Co będzie w kolejnych odcinkach sabotażysty? My po prostu mieliśmy trójkę, która nie umie robić Instaxa aparatu. Czyli nie umieliśmy zdjęć. Tam w ogóle było zero, zero czy jakiejkolwiek winy. Uważają, że AJ specjalnie rozkupił aparat, no bez sensu.
Znaczy, no po prostu gdybały sobie tak, jak jechaliśmy, że to jest podejrzane.
Kaja jest niewinna.
Nie jestem chujem.
Nie zagrała tego tak
Za czasów Minecrafta nigdy nie odmówiłem zdjęcia. Później niestety sława mnie przygniotła. I ludzie zaczęli się zachowywać jak zwierzęta. Mam wrażenie, że kiedyś było inaczej. Jak był Minecraft, to ludzie się zachowywali lepiej. A teraz się zachowują jak zwierzęta, jak widzą influencera. Dlatego dla własnego komfortu psychicznego odmawiam, jeśli jest to dziwna sytuacja. Na przykład jak ten ziomek przy jebanej kasie, kurwa, w sklepie.
Jest niewinna w chuj. Ona jest niewinna w chuj. Robiłem bottle flipa na 50 tysiącach złotych.
Kurwa, głupota jebana.
Ej, ej, oj. O. Tylko polerowałem,
Tak? Teraz ja cię wypoleruję.
Czy No właśnie.
To źle zabrzmiało.
No, chciałeś połknąć, kurwa, blowka, więc w sumie wychodzi szydło z worka, kurwa.
No doszło do pewnej afery nagranej na tej kamerze.
Co się stało?
Nie chcę.
Chciał ukraść pieniądze.
Nie.
Tak są fejki.
Prawda.
Są fejki?
<laughs> Myślisz, że prawdziwe? Będę że 50 kafli tak stoi przez całą noc na dworze?
Dobrze wiedzieć, Tak mi się wydawało.
3, 2, 1. Koniec czasu.
Bardziej się już nie dało.
Będziesz 30 sekund na to, by robić swoje. Powiem więcej, możesz się nawet odezwać z 5 razy, jeśli chcesz. Nie chcesz? Bo to wiesz, kara dla uczestników, nie? I to leci do Sabo.
Wydaje mi się, że tak z godziny popatrzę i będę większy.
Dzisiaj pokażę wam, jak się robi muscle upa. Trzymajcie z całej siły, damy radę.
Kurwa, tego też nie było.
O kurde, może nie dam rady.
Ło.
Wstawaj na ten...
Ojojo!
O kurde. A ty wstawaj na ten drążek.
Co się dzieje?
Jaki masz strój?
Ja myślę, że mogę...
Kota.
Tak, serio, no bo ty...
Bo jestem kotem.
I tutaj, stary, pierwszy raz miałem podejrzenia co do Łatwogangu, nie? Łatwogang, gang, gang. Jak wtedy odpierdalał, stary. Ja mówię wam, że on to specjalnie robił, tylko że mu się upiekło, bo ludziom się to podobało, bo było śmieszne, kurwa. I nie oceniali według, kurwa, wiesz, gatunku tego spektaklu.
Teraz wyjdzie?
Uśpiło to czujność moim zdaniem wszystkich. To mu się w chuj, stary.
Teraz mam w innej dziurce, ale czekaj.
Ale on tam nic nie robił? No jak to nie? Przecież ten chłop, stary, odpierdalał tak, I gadał w taki sposób, że to była komedia, stary, że ludzie się śmiali, kurwa. Jedyne, kiedy się śmiali, to jak on gadał, stary. Jakieś, kurwa, przewroty robił, stary, z dupy w ogóle niepotrzebne. Wiesz, o co chodzi? Ale istnieje też szansa, że on nawet to zrobił, kurwa, <laughs> niespecjalnie. Ale nie, myślę, że on jest, kurwa, geniuszem zbrodni, jest kłamcą patologicznym.
Ziom, może byś coś pomógł, nie?
Stary, ja pomagam mentalnie sobie samemu. Ja chyba poddymię i jako kot się zesrał na dywan.
Chcę grać dywan.
Nie smućcie się, zapalcie sobie papieroska.
Jezioro ma twój zapach.
Nawet nie wiem, czy to jest strój męski, stary, tylko to jest jakiś... To jest XS dla dziewczyny, człowieku, a nie Elka. Właśnie pytanie, no ja nie wiem, czy my nie chcemy ludzi zbijać, ja bym pozbijał. Ja chcę zbijać. Ja chcę trochę afery. Ej, obiecuję, jeżeli trafi na nowcia, to ja w niego wchodzę prawym sierpem i człowieku...
Łatwogang zawsze tak pierdoli, tak samo u Blowka. Nie, słuchajcie, teraz odpierdolę taką akcję. Nie, teraz sobie wkurzyliście. Teraz za to, że zadzwoniliście do mojej babci, chłopie, teraz robię takie ten, no już dochodzi do czego on tak. Nie no, stary, ja tego nie zrobię, nie, stary, nie, bo to by było, stary, to by było mega dziwne, stary, jakbym to zrobił, nie ma opcji, stary, takiej, żebym to zrobił. Ale słuchajcie, zaraz wlatuję w nowcia, <laughs> wlatuję w nowciaksa.
Jeszcze tak.
Nie no, to była przesada, stary, jakbym to zrobił.
Widzieliście to?
Okej.
Trzy, czekaj, trzy, czekaj, bo zgubiłem się.
Mała korekta, bo nie lubię Chińczyka i nie pamiętam.
Jeba.
Co jest?
Specjalnie się przewrócę dla jaj.
Co powiedział Rezi?
Tak się wywrócę i spróbuję uderzyć z całej siły głową. I odszkodowanie jest specjalnie się przewrócę.
Bo nie lubię Chińczyka i nie pamiętam.
Jeba.
Rezi to powiedział? What the fuck?
Specjalnie się przewrócę dla jaj. Tak się wywrócę i spróbuję uderzyć z całej siły głową. I odszkodowanie jest wysokie, więc nawet jak nie zajdę tam do finału, to sobie zarobię z 5 koła i wywalone.
To mega Chińczyk, stary, nie? Mega gra w Chińczyka.
Człowieku, easy money. Wyeliminuj jednego z graczy. Dobra, wywalam.
Łatwoganga.
Przepraszam, ale takie miałem przeczucie. W ogóle strasznie takie słabe.
Wyjebał na tym do swojej drużyny, kurwa, esz.
Bardzo fajnie, prywatnie i kurde, i aż głupio jest gadać na niego, bo wiem, że zaraz będę z nim się...
No. On ci po prostu boi, bo AJ ma 2 metry.
Nie.
Content może być też zarąbisty, jeśli wśród nas jest sabotażysta, nie wiem, jakby na przykład Nowciu był sabotażystą.
No to by rozwaliło, no ale...
Tak.
<laughs>
I my byśmy się bratali ze sobą.
Nie, no ale to szanse są zerowe.
Ktoś z tego k***a domu jest sabotażystą.
Łukasz.
Ktoś robił w naszym bractwie.
Ktoś zrobił w naszym bractwie. Ktoś się dzisiaj zesrał pod kołdrę i nie powiedział.
Ale mówię, że na przykład dzisiaj z tego pokoju nikogo nie będę typował i pewnie będę leciał dalej tak jak to było w Glencu i byłoby...
<laughs> O kurwa, jaki niezręczny moment.
Nie ma żadnego sabotażysty już. Nie ma żadnego sabotażysty.
O kurwa, muszę zobaczyć jeszcze raz.
Glencu i byłoby...
Nie ma żadnego sabotażysty już. Nie ma żadnego
Może tak.
Kto pierdnął? Czuję bąka.
Ziom! Nie wiesz,
Sorry, pierło mi się.
Pachnie. Tutaj jak wchodzę, to czuję bąka. <laughs> Naprawdę.
Ej.
Czekajcie widzowie, chwila. Słychać mnie już? O, słychać. Jestem. To kurwa mega stream. Słuchajcie, komplikacje, komplikacje, trzeba reagować, tak? Na żywo, tak?
Ej. Dobra, dawaj to słowa. Nie, dobra, nie pijmy tego. Powiem szczerze, powiem prawdę, powiem prawdę, bo prawda sama się obroni. Dostałem jutro opcję spotkania się z moim Wojtkiem. Nowciu jak teraz to widzi, to jest mu naprawdę głupio, bo stary Nowciak to i tak wie, że on będzie miał bekę z tą konkretną. Próbowałem stanąć na rękach. Myślałem, że złamałem kręgosłup przez chwilę, był git, ale jakbyście to zobaczyli, to ja normalnie wszedłem, stanąłem na rękach i złamałem całym ciałem.
Bany głupek.
Okay, let's go.
Proszę Państwa, jak ja się stresuję, to masuję stolik z tego powodu.
Okay, let's go.
Już sam to nagrywa, no. Nawet nie idziesz mu na YouTube'a, tylko będziesz sobie oglądał to. Niszczenie mojego życia.
To jest tak blisko złamania
Dręczysz młodych ludzi. Ja ledwo jestem dorosły w ogóle, jestem tak naprawdę jeszcze dzieckiem praktycznie. W Ameryce nawet alkoholu nie mogę pić, to kim, jak to robię? Tylko mi ta kropka, chyba źle tą kropkę dałem. No nieważne, czyli po prostu tak polecieć? To jest dobry ruch? W waszej opinii? Nie no, jak ja rozumiem.
<laughs>
Kurwa, człowieku, wylałem tą farbę, na płótno, ale to był dobry trik. Dobra, jest git chyba jednak.
Pierdolę.
Ale lipę dałem na koniec.
Koniec czasu!
Proszę delikatnie, żeby wizji nie zniszczyć. Bo to jest obraz interaktywny, który dalej się maluje sam.
Start!
Chyba co jest? Oje, ale wjechałem na takiej pełnej, zero w ogóle pomyślunku, wszystko akurat było przede mną, no widzicie, trzeba w życiu mieć szczęście. Gra bez szczęścia jest nic nie warta.
To oddał mi swój klucz.
No bo ja i tak mam, proszę Państwa, dużo tych kluczy, więc uznałem, że oddam klucz. To masz klucz, to brzmi teraz, jakbym był jakimś psycholem, jakimś takim niemiłym. W ogóle nieuczesana super osoba bardzo, to nie jest nic, że jestem niemiłym człowiekiem, ale po prostu tak to przekminiłem, że i tak oddam ten klucz. Ona będzie bardzo szczęśliwa i zagłosuje na mnie, żeby się jeszcze upewnić, a i tak mi go potem odda, bo ja jej dałem go, co nie, no to jest zajebiste.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie chodzi. A, czekamy na start, okej, proszę Państwa, bo zlagował mi mózg, co nie wiecie, o co chodzi. Proszę Państwa, nowy iPhone.
Halo? No chcą nas skłócić, chcą zrobić, już widzicie, poddymiają, że z kim rywalizuję w finale. No nie, z nikim nie rywalizuję, bo mam w dupie ten finał. Znaczy nie, no nie mam go w dupie, przepraszam za swoją wulgarność, trochę już odbiło mi od tego wszystkiego.
Kurde, kocham cię, AJ, ale ty jesteś tutaj tak ściśnięty u nas.
Ale to jest ta sama gadka od wczoraj. Lubię cię, AJ, ale...
Trzeba być wcześniej, nie? Żeby wiedział, że naprawdę jest zajebistym ziomkiem.
Problem jest to, że...
Serio, stary, ja nie dlatego, że cię boję. Nie, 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 nie.
Jako jedyny jest szansa, że jest samo tak naprawdę.
Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Łatwo mam dla ciebie specjalny item, weź go lepiej ze sobą, żeby ci się przydał. I pomógł w kolejnych misjach.
Kurwa, krokiet.
Piszcie w komentarzach, jak to oglądacie, Julka. Wszyscy. Czy byście chcieli tu być teraz?
Wydaje mi się, że i tak w opinii widzów też zasługujesz na wygraną tego programu i fajnie, żebyś miał na to szansę.
No nie wiem, stary, ciężki temat. W ogóle ta rozmowa nic mi nie pomogła, wręcz przeciwnie, to jeszcze bardziej się czuję zmieszane. Ale tylko ja muszę głosy zablokować, to ja zablokuję głosy nieuczesanej,
AJ na siebie zagłosuje.
To 100%, ale on ma zablokowane głosy już. Tak? Ej, dobra, drzwi się same otworzyły, jesteśmy w nawiedzonym domu. Ej, zobaczcie widzowie. Ej, to jest dziwne i ja szczerze nie lubię nawiedzonych takich rzeczy i mi się nie podoba. Ej, serio, mam to... Ej! Ej, dobra! Przestraszyłem się, wiem, że to jakiś operator, ale przestraszyłem się, że drzwi się zamknęły na moich oczach. Ja dawno się tak nie zesrałem.
Nie głosuj na mnie.
Nie no stary, nie możesz tak.
Nie jestem
Nie, czy ty pokazujesz piąchę na mnie? Stary, nie, przestań, bo już...
Ale patrz, później będziesz oglądał ten program i zobaczysz, że mnie byłeś w błędzie.
A że ja jestem?
Może.
Stary, masz zablokowany głos.
Ja pierdolę.
Czemu tam jest widownia i czemu oni wszyscy klaszczą i co tu się dzieje?
Przygotuj się na to, bo to może zniszczyć twoją psychikę. Już, tak? AJ?
Dojdę do ciebie. Here's Johnny.
Błagam! AJ, ja żartowałem!
O kurwa!
AJ, to były żarty! Nigdy bym nie zablokował głosu AJ'a!
Dwa.
Dwa klucze. Numer 2 na kluczu. Dwa takie same klucze.
No. Żartowałem, nic nie było. Nie, no po prostu.
Do ciebie też przyjechał gość specjalny.
Tak?
Niesamowite, kurwa.
Informacje z pierwszej ręki, jak to rozdupcy. Ale w ogóle dzisiaj presie
Oho. Kurwa, mieli tajne spotkanie sabotażystów? What a shit.
Przez sen, to jest niesamowite. I jakby Nowciu połączył kropki, to się prawie wysprzęgliłem, bo ja gadam przez sen w ogóle. Teraz wychodzę za taką śliską osobę, bo oni mi tak zaufali mocno.
Ja miałem to samo.
Wiesz, oni mogą zacząć się bać, że ja w realnym świecie też taki jestem, a ja naprawdę jestem prawdomówny normalnie. Fajnie. Ja nie mam... Dobra, nie umiem mówić, okej, ja nie zestresowałem się, ale fajnie. No ja tylko ciągle mówię fajnie, jak jakiś debil, ale jest fajnie.
Ale jest fajnie, no jest fajnie.
Dobrze to wyszło wszystko.
Dobrze, no to finał.
Rezi nie ukrył wszystkiego. <laughs> Macie Człowieku, bierzemy to w torbę z żabki, jednego energetyka, a jeszcze banan dla witalności. Ostatni ten...
Zapraszam do środka, wkręcamy.
Ale trzeba by na pewno?
Łatwo.
Ze mną nie wygrasz.
Ja tu będę miał grę w grze dzisiaj.
Bez kitu. Zaraz ty zaczniesz grać w moją grę. Dobry wieczór. Jak coś to krzycz, jak nie będziesz trzymał mojego tempa, to ja się zatrzymam.
Pytanie, czy ty moje utrzymasz?
Jak coś to biegnij przede mną, to ja będę ciebie gonił, to też się liczy. Każdy, kto zna kod Morsa, będzie wiedział, o co chodzi.
I może coś na snowboardzie, wiesz, no to ja snowboard, nie?
Ja urodziłem 27, czyli za 2 dni.
Serio?
No, serio, serio, serio.
Szkoda, że nie dzisiaj, ale to było
Dzisiaj Nadia ma urodziny.
Co? Serio? To mogła mieć urodziny, rano tort mógł być, no trudno.
Ej, dzisiaj urodziny?
Rano tort mógł być.
Kurde.
No i ten, nie? No i się jedzie, nie? To jest ten moment, no. Także ten.
Będziesz musiał stary biegać. Oddam ci
No i wiesz, no. No i tak się żyje, nie? I tak się żyje.
Niebieskie. A wszystkie są niebieskie. Oprócz jednego. Już to kończę, stary, chyba. Dawaj! Jaku, to jest ludzi. Nie? Kurwa, mogłem się mówić z nowciem pół na pół, tak liczył, mówił. A sobie odpuściłem, bo chciałem więcej kościoły. Ale zajebiście było.
Malutki, słodki.
Ale walczyłem do końca.
Super, super, stary.
Drugim sabotażystą był... Przepraszam. Jest!
Co? Kurwa, dzięki za spoiler, nie?
Ciekawostka, że kiedyś skręcałem motory. Na tym zakończmy.
No i fajny filmos. Fajny filmos. Fajny filmos. Podobał mi się. No i czemu Rezi czegoś takiego nie zmontował, kurwa, w tym swoim odcinku? Tylko, kurwa, 9 godzin dodał. Wszystkiego. Dlatego mi się nie chce oglądać. Ale ogólnie fajnie by było, jakby wiesz. Jakby wiesz, nie? No, jakby wiesz, o co łazi, nie, chłopcze?
Ja widzę ogień w oczach, a zimna krew przepływa. Chodź tu zaraz tłumy podpalone ciała. Rozjebane luki, rozjebane zęby. W wodzie rozdepczene wszystkie nasze błędy.
Wszystkie nasze błędy.